Cześć, jestem BeeTrain. Witam Was w pierwszym odcinku z gry Mount and Blade dwa Bannerlord. Ale jest to z nową modyfikacją Banner King. Z tego co wyczytałem, jest to największa modyfikacja do tej pory, jeśli chodzi o Bannerlorda. Na pierwszy rzut oka, jak widzicie, nic się nie zmieniło, ale dochodzą nowe frakcje. Dochodzą też nowe miasta. E, modyfikacja dodaje system edukacji, system religii i ogólnie zmiany, jeśli chodzi o zarządzanie, czy to wioskami, czy miastami, czy swoją armią. Tak jak twórca pisał, to mod skupiający się właśnie na takich aspektach, mniej, mniej zmian, jeśli chodzi o walkę, ale to sobie sprawdzimy. Co my tu mamy? Na pewno mamy więcej yy, bonusów, jak i takich ujemnych rzeczy, negatywnych rzeczy. Każda frakcja daje nam coś innego. To są te nowe frakcje. Jeśli chodzi o poprzednie, również też są zmiany, jeśli chodzi o te negatywy i pozytywy. Eee, czy my będziemy to wszystko czytać? Myślę, że nie. Zacznijmy sobie może od Batanii, żeby być w, w tym batańskim lądzie. Jak ktoś grał wcześniej w Warbanda, to wie, w Bannerlorda, to wie, o czym mówię. Jakiegoś gościa sobie tak na szybko tylko zrobimy. Jakieś włosy ładne mu damy. E, może nie takie, ale lepszych chyba tu nie ma. Dobra, dajmy mu takie. Jakieś czarnawe albo brązowe. Jakąś epicką brodę. Dobra. I tutaj, jak widzicie, są nowe drzewka umiejętności. Jest Wisdom, którego wcześniej nie było. Czyli scholarship, jakaś nauka, teologia to o religii i lordship, czyli ogólnie o zarządzaniu. <clears throat> Tutaj chyba jest bez zmian. Z tego co widziałem wcześniej, to chyba perki też się pozmieniały, ale zaraz sobie to sprawdzimy. Dobra, tutaj sobie tą serię zaczniemy jako kowal. Jeżeli oglądaliście wcześniejszą, to z kowalstwa w ogóle nie, nie korzystałem. A tutaj są zmiany, które mm, tak jakby blokują eksploitowanie, czyli już się nie da w łatwy sposób zarobić milionów dzięki kowalstwu. A to też zaraz zobaczycie, jak to wygląda. Także weźmy sobie kowala. Eee, co my tu mamy? Dobra, może coś pod handel też sobie weźmiemy, bo to będzie ważny aspekt. aspekt. Tutaj kolejny punkt do, do kowalstwa.
Jakieś umiejętności mamy. Mamy dwuręczną broń jako główna umiejętność, którą, którą posiadamy. E, przyda nam się też jazda na koniu na pewno. Także to sobie też weźmiemy. E, kolejny punkcik może w kowalstwo jeszcze. Zacznijmy sobie w wieku trzydziestu lat, żebyśmy mieli cztery punkty focus pointy do wydania i cztery attribute pointy. E, dwa attribute pointy. Mm, dobra, weźmy sobie taką polską flagę. Może... Nie, na odwrót mogę? Mogę na odwrót. Ale czy to ładnie wygląda? Nie, tak zdecydowanie lepiej wygląda. Ha, najtrudniejsza rzecz w stworzeniu postaci, czyli jej nazwa. Co byśmy wymyślili? Coś z Polską na pewno, nie? Polandia. Dajmy sobie tak. Dajmy sobie BeeTrain. BeeTrain Polandia. No nie bardzo to pasuje, ale to jest akurat mało znacząca rzecz. Kolejna zmiana. Możemy zacząć normalnie, tak jak w normalnym Bannerlordzie, czyli od początku mamy tysiąc golda, jakieś tam jedzonko, żadnych benefitów i żadnych jednostek. A możemy też sobie wybrać jeden z pięciu takich predyspyno-, predes-, Ach, tak, właśnie z tych rzeczy predysponowanych. O, możemy być bandytą, jakimś najemnikiem, yy, tutaj takim jakby zbankrutowanym lordem, złodziejem karawan, czyli takim bandziorem, albo gladiatorem. Ale nie wiem, czy bym chciał z któregoś z tych rzeczy skorzystać. Już każda ma jakieś bonusy i, i, i minusy, plusy i minusy, jeśli chodzi o gotówkę, ale tu na przykład też w ciągu na przykład pięciu lat też się zmienia. Czyli przez pięć lat nasze morale tak jakby są zredukowane do jakiejś wartości. Tutaj mamy criminal ratio, że się nie, nie zmniejsza. Tutaj mamy prędkość drużyny zmniejszoną o pięć procent. I tu mamy liczbę jednostek zmniejszoną o czterdzieści procent przez pięć lat. Także ja bym sobie może na czysto zaczął, bez tych dodatkowych rzeczy. No i też tutaj mamy taką encyklopedię jakby ze wszystkimi zmianami. Także religia, zarządzanie miastami, yy, różne jakieś <clears throat> yy, balansowanie gry, czyli skille, jakieś limity, zarządzanie yy, wojną i finansami, jedzeniem, ekonomia, edukacja, tytuły różne. I co jeszcze? Kowalstwo. To zaraz wam właśnie kowalstwo pokażę.
I też jest system tak jakby bogo... Bo, jakby to nazwać? Kurczę. Bogobojności? Pobożności? I możemy właśnie dzięki tym systemu religii różne jakieś też bonusy odbierać, jeżeli nam się uda e, tą pobożność zdobyć. Zobaczmy sobie na mapę świata. Jak widać, różni się mocno od tego, co było w podstawowej wersji. Tutaj jak mieliśmy na przykład mm, frakcję tą czerwoną, czyli ona się nazywała i... jak ona się nazywała? Empire? Western Empire? Nie. Ro- Vlandia. Wcześniej była jako Vlandia, teraz jest Royalist Vlandia i do tego mają tak jakby drugi, drugi kraj z tego. Tutaj w zielonych też jest jeden, jedna, jedno państwo, tu jest drugie. Niebiescy też są podzieleni na dwa. Fioletowi chyba nie. Chociaż też są podzieleni, bo to jest całkiem inna frakcja. I tutaj jest nowe miasto, tu jest nowe miasto, tu jest nowe miasto. Także też e, są podzielone i dodatkowo jeszcze rozbudowane o inne miasta. I z tego co widziałem, tu jest takie miasto Libertaris i to jest główne takie miasto handlowe. Z tego co, co wyczytałem. E, dobra, wjedźmy sobie może do miasta. Pokażę wam ten system kowalstwa nowy. Na tyle, ile udało mi się jeszcze przeczytać. E, tu jest jakaś nowa opcja. Serve as guard. Aha, czyli możemy pracować. osiem godzin jako ochroniarz i co do za to dostaniemy? pięćdziesiąt dziewięć denarów. Ej, to jest spoko opcja, jeżeli nam brakuje jakiejś tam gotówki, a na przykład jesteśmy tak jakby, tak jak teraz, jako jeden żołnierz i nie damy rady bandytom, więc możemy sobie tutaj zarobić. Dobra, tu mamy ten system piety, czyli e, pobożności, ale chcę wam pokazać właśnie ten crafting. Tu może się nic nie zmienia, ale tutaj macie dwie ikonki nowe, a to dlatego, że teraz możemy tworzyć armor. I jest tego całkiem sporo. Dodatkowo jest modyfikacja Open Source Armory, Open Source Horsery chyba? I Open Source Weaponry. Czyli jest dużo, dużo rzeczy nowych. Jak widzicie, nie wiem, czy to widać, ale jesteśmy dopiero tutaj. Przesuwając ten pasek, troszeczkę się prze, prze, przesuwamy w dół, ale tego jest cała masa, jak widzicie. I są body armor, Amunicję też możemy tworzyć, nie musimy kupować. Co tu jeszcze mamy? Mamy kraftowanie tarcz. I na przykład, żeby stworzyć tarczę, potrzebujemy dwa drewna. Ale kwestia jest taka, że potrzebujemy piętnaście tysięcy, żeby ją stworzyć. Bo teraz czas jest mierzony w godzinach. Nie ma czegoś takiego jak insta crafting, tak jak wcześniej, że klikałeś pyk, pyk, już masz stworzone, tylko siedzisz w mieście, siedzisz w tej kuźni do momentu, aż ci nie stworzy tej, tej tarczy. I tak mi się wydaje, że to chodzi o to, że właśnie tyle będzie kosztowało, a nie o to, że tyle będzie warte. Tak mi się to wydaje, więc na razie mamy mało gotówki, żeby takie rzeczy robić, ale to jest zmiana na pewno na plus. I tu chyba też jednostki mają już pozmieniane e, zbroje, w sensie wyglądają trochę inaczej. I też kolejna zmiana, że mamy więcej jednostek w mieście. Wcześniej mieliśmy tylko pięć pól albo sześć, tak teraz mamy dostęp do dziesięciu, czyli każdy z tych N P C-ów może nam dać dziesięć jednostek. Tyle, że musimy teraz więcej renomy wbić, bo wcześniej mieliśmy trzy pola na starcie dostępne, a kolejne były dzięki relacji. Teraz mamy tylko jedno, więc też będzie ciężej rekrutować, ale później będzie już łatwiej. W sensie będziemy mieli dostęp do większej ilości jednostek, nie będziemy musieli latać po miastach, po, yy, po wioskach, żeby rekrutować, tylko będziemy mogli w jednym miejscu, tak dajmy na to, jak tu jest raz, dwa, trzy, cztery, pięć, pięć, pięciu N P C-ów i od nich dziesięć jednostek, to już mamy pięćdziesiąt jednostek w jednym miejscu. Także to jest spoko. Co my byśmy tu zrobili? Na arenę nie możemy pójść, żeby jakiś turniej ograć. Że może się przejedźmy do innego miasta, gdzie my byśmy chcieli. Tutaj do Sionon na pewno, żeby zacząć może od jakiegoś handlu. Myślę, że tam będzie najłatwiej drewnem handlować. A jeszcze też zaraz wam pokażę, że też jest dużo nowych rzeczy, jeśli chodzi o handel. Ale to już zaraz zobaczycie. Dobra, tutaj mamy drewno. To się może przydać. O nie, dziewięciu bandytów. Ja im teraz nie dam rady, mam słaby ekwipunek. Ale dobra, wejdźmy sobie tutaj. Wejdźmy w trading. Jeśli chodzi o miecze, to tak na pierwszy rzut oka nie widać, żeby było coś nowego. Ale na pewno coś jest. Ale wejdźmy tutaj. Już na starcie widzicie, są jabłka, marchewki, słabe mięso, słaby chleb. Chleba wcześniej też nie było chyba. Miód, słabe piwo, ale zobaczcie te ceny.
Wszystko jest pozmieniane. W sensie względem podstawowej, <clears throat> podstawowej wersji. Jeżeli tu jest słabe piwo i ono kosztuje dwieście, to pomyślcie, ile będzie kosztowało zwykłe drzewo. Drzewo, mówię, zwykłe piwo. Powiedziałem drzewo, bo tutaj jest drzewo. Jest dosyć tanio. osiem, osiem sztuk złota, a możemy sprzedać w Dunglanys za dwadzieścia. Także może sobie na tym zaczniemy. Chociaż też za dużo nie mogę wziąć tego. Czy macie tutaj muły? Nie macie mułów. Także ja to na razie odpuszczę. I pojedziemy do Sionon. Myślę, że tam będą muły. Troszeczkę coś laguje, ale to chyba musi się po prostu wczytać to wszystko. Bo to jest dużo, dużo zmian. Jak widzicie, jest dużo więcej miast, dużo więcej wiosek i zapewne też więcej zamków. Także żeby przetworzyć to wszystko, no to na pewno bardziej obciąża komputer. Dobra, wejdźmy sobie tutaj. Dobra, są muły. Ile? dwieście pięćdziesiąt za muła. Oj, oj, oj. Dobra, to weźmy sobie dwa muły. Co macie tutaj taniego? Albo czy jeszcze coś jest nowego? Dobra, czyli teraz widzę, że rzeczy mają taki jakby dopisek, czy są dobrej jakości, czy słabej. Ale też mamy chickeny, czyli kury, gęsi. Ogólnie dużo rzeczy jest do handlowania nowych. Mi się to podoba, bo lubię sobie pohandlować. A jak tu z ceną stoimy? Dobra, możemy wziąć te grapesy. Niedużo, żebyśmy się też nie przeciążyli. Że zapłacimy siedemset. A czy jest tu turniej? Kurczę, no nie ma. Także wrócimy szybko sobie do Marunat. Sprzedamy te rzeczy, zobaczymy, czy uda nam się coś zarobić. A i mogę właśnie te punkty dodać, bo zapomniałem o nich. E, przetapianie węgla. Tak, to będzie najlepsze. W tradingu sobie dodajmy dwa punkty. Tu możemy dodać jeden punkt i dodajmy sobie w leadership. Chociaż, chociaż może w stewarda, ale to już później. Tu sobie dodajmy dwa punkty, a potem jeszcze zajmiemy się mm, tym nauką, nauką religii, teologią, no i tym lordshipem. Jak na razie tutaj są ikonki jako zablokowane, ale też da się przeczytać, co tu jest. I tutaj też mamy nowe okienka, jakieś decyzje. Aha! A, możemy sobie rekrutować kompana poprzez tak jakby to okienko, że nie musimy jeździć po całym świecie, tylko wybieramy, kogo chcemy, czy karawanira, czyli jakiegoś tam tradera, lekarza, złodzieja, czyli to pewnie pod roguery, tak jak wcześniej, commander, czyli z taktyką, ewentualnie wojownika. Tylko nie wiem, czy to jest kwestia od tego, czy poznaliśmy te osoby już, czy... Aha, kosztuje pięć tysięcy monet i pięćdziesiąt influenza. A zapewne influence, tak jak w podstawce, się zdobywa, gdy już się ma swoje państwo. Ewentualnie jest się przynależnym do jakiegoś państwa. Edukacja? <clears throat> No to tak, mamy system czytania książek. Jak ktoś grał w Warbanda, to był tam system czytania książek, ale nie wiem, czy to nie było w modyfikacji, czy było w podstawowej wersji. Rozbijało się obóz na środku mapy, można było wybrać książkę, którą chce się nauczyć i wtedy można było jakieś tam punkty dodatkowe, na przykład książka o dowodzeniu, no to dawało nam e, punkty w leadership, tak? Mamy jeszcze system języków. Z tego co widziałem, jest siedem, e, siedem języków w tym świecie. I aktualnie mamy limit dwóch języków, które możemy umieć i nasz głównym takim płynnym językiem jest język batański. Gdybyśmy mieli książkę, moglibyśmy się nauczyć innego języka, ale nie mamy. Innej książki też jakiejś nie mamy. I jest też system lifestyle'u, czy tak jakby sposobu życia. Musimy mieć piętnaście zdolności, tak jakby w każdym skillu, żeby to zaadoptować. Czyli na przykład leadership i roguery. Wtedy dostajemy lifestyle mercenary. Jeszcze byśmy sobie to poczytali, ewentualnie ja sobie poczytam to na poza odcinkiem. Ale ogólnie prosiłbym, żebyście napisali, czy wam się to podoba. W sensie, no za dużo jeszcze nie zobaczyliście, ale jednak trochę zmian już zobaczyliście. I czy bardziej byście chcieli, żebym to nagrywał, zamiast tego zwykłego Bannerlorda, czystego tak jakby. No bo niby tam był ten Scum and Villainy, ale to za dużo takich zmian nie wprowadzało, jedynie właśnie większe te jednostki bandytów i, i w sumie tyle. A tutaj jest dużo więcej mechanik, które są od siebie zależne, więc też e, i mi by się to lepiej nagrywało, gdyż to jest coś nowego, a i myślę, że wam by się lepiej oglądało, gdyż tego nie widzieliście, myślę. Mam nadzieję. Nie wiem, czy ktoś z Polski już nagrywał tego moda, na pewno z zagranicy. A więc tak, tak, tak. Yy, proszę o lajka i komentarz, jak wam się podoba. Wracamy do gry. I tu jest też system mm, Fate. Kurczę. A, no to jeśli chodzi o to religię. Wybraliśmy sobie tą Amra Orlamch. Trochę czytania jest, nie wiem, czy chce mi się to czytać. Ale też mamy jakieś ba- e, dodatki. Bonus in Forest Auto-Simulated Battles. Ability to recruit Forest Bandit parties under twenty men into your own. Więc to spoko.
Faster raiding of non-battalion villages. Renown gain for raiding, for raiding known battalions. Aha! Ej, no to jest spoko. I to są osoby, które też przynależą do tego, tak? Na to wychodzi. Jest strasznie dużo osób. Bardzo. Ej, podoba mi się to. Dobra. Mam już osiemnaście minut na osi. To jeszcze tak chwilkę. O nie! Czy ja... Jaki mam ekwipunek? Dobra, mam miecz, dzidę. Mam konia. Dobra, może zapiszę sobie to. Zapiszę sobie jako Bannerkings. Dobra. Zawalczymy sobie jedną bitwę. Zobaczymy, czy są jakieś zmiany, jeśli chodzi o walkę.
Hello, traveller. Hope you brought your purse. See, we're what you might call brigands, and I'm afraid we can't let you pass without paying us a bit of coin.
Nie dam wam końców żadnych, będziemy się bić. I mam nadzieję, że mi się uda. <clears throat> Że nie wezmą mnie do niewoli w pierwszym odcinku. Dobra. Czy coś tu widzę? Jakieś zmiany? Na ten moment nie. Tu też nie. Jeśli chodzi o zarządzanie, to nie możemy tego sprawdzić, gdyż nie mamy kim zarządzać. Widzę, że jakoś wolniej jadę, ale nie wiem, czy to przez to, że mam słabe umiejętności w jeździectwie, czy coś tu zostało zmniejszone, żeby jakoś bardziej zbalansować. Jak na razie jestem mierny we wszystko, więc też nie będę e, jakoś mocno wymiatał. Dużych obrażeń też nie będę zadawał, bo nie mam itemów. Także muszę ich tu w kółko standardowo tak ograć. Standardowa taktyka na takich bandytów na początku gry. Dobra. Powinniśmy sobie poradzić, jakoś mocno mnie nie biją. Bardziej to ja ich biję. No i mamy level. Możemy sobie ten level wrzucić do leadershipa albo do jakiejś umiejętności bitewnej. Chociaż wolałbym jakąś dwo- broń dwuręczną, gdyż już mam tam dwa punkty. Dobra, jeszcze jeden. Dobra, ten mnie będzie okrążał, bo on ma dzidę, więc też nie może jakoś blisko do mnie podejść. osiem damage'u. Cóż, cóż za obrażenia. Dobra, ja się rozpędzę, może go z, z, z dzidy zaatakuję. Troszkę się rozpędzę. O nie! On ma dłuższą dzidę. Ale dobra, tu mamy dwadzieścia siedem, może w ten sposób go zadziobiemy. Gdyby to było realistyczne, już dawno powinien umrzeć po takiej, po takiej dzidzie w łeb. Dobra. I dwa punkty w polearm, czyli we włócznie. Podoba mi się to. Ej, chyba więcej krwi też jest, co?
Dobra, mamy je, dwa renomy i półtora mola, morala. Nie jest to dużo, ale też jak na początek też nie jest źle. Dobra, czy ty masz lepszy mieczyk? No troszkę lepszy masz mieczyk i na pewno dłuższy. Zbroję masz lepszą? No niekoniecznie. Ale weźmiemy sobie to wszystko, pójdzie na sprzedaż. Ej, w ogóle czy, ciekawe, czy można przetapiać zbroję? Bo tego jeszcze nie patrzyłem. Wróćmy się do Marunat, sprzedajmy tam to, co kupiliśmy, czyli jabłka? Czy co my kupiliśmy? Nie. Grapesy kupiliśmy. Kupiliśmy za osiem. Sprzedamy za dziewiętnaście. Ej, tak jestem stratny. Tylko nie wiem dlaczego. Dobra, sprzedaliśmy na pewno z zyskiem, bo dostałem trzy punkty w tradingu. Ale ja tam... Aha, bo muły kupiłem za dwieście. No tak. Tu są za trzysta. Ej, nie no, to, to na pewno jest trudniejsze. To musicie sami przyznać. To sobie przetopimy. Drewienko tu chyba było tanie, z tego co mi się wydawało. Weźmy sobie sześć sztuk. Honey możemy sprzedać. Sprzedajmy może. Już płacimy tylko dziewięć dolarków. Jabłka są tanie, ale ja ich za dużo nie mogę nieść. Wziął o tyle. O. Ile wziąłem? trzynaście. <clears throat> Sprzedamy to za osiemnaście około, tak? Nie, czternaście. Czyli dychę do przodu. sto trzydzieści denarów. No niedużo. No ale tak to na początku wygląda. Dobra, jeszcze sprawdźmy sobie w tym, czy ja mogę... Dobra, czyli tutaj nie musimy czekać, ale... I właśnie smelt. Dobra, czyli zbroi nie możemy przetapiać żadnych. Tu możemy coś stworzyć, ale to na razie nie. I czy tu coś mamy nowego? Jakieś nowe typy broni? Nie, nie mamy nic. Jakieś nowe yy, części? No na pewno jest dużo, dużo więcej. Ja sprawdzę sobie na dwuręcznym, gdyż z tego najwięcej korzystałem. Dobra, tego nie było wcześniej. Ej, a, o jest, dobra. To jest jedno z najlepszych. W sensie, jeśli chodzi o sprzedaż. To jest dosyć tania, ale jeśli chodzi o sprzedaż, to idzie na tym zarobić. Nie wiem jak w tej wersji, nie wiem ile tutaj właśnie bym musiał czekać. E, czy mi to gdzieś pokaże? Chyba nie.
Dobra, nieważne. Także już jakieś początki craftingu możemy sobie ogarniać. A resztę, resztą zajmiemy się w przyszłym odcinku. Ej, nie, nie! Aha, dobra. Czyli w ten sposób to działa. Czy już praktycznie nie da się zarobić na tym craftingu. Bo tu nam się dodaje czas i gdy my wychodzimy, ten czas się cofa i za każdą godzinę płaciliśmy pięćdziesiąt denarów. Czyli za to, żeby przytopić dwa miecze, my zapłaciliśmy trzysta denarów prawie. Oj, to będzie ciężko, jeśli chodzi o, o crafting. Chyba że bronie będą więcej kosztować. Zobaczmy, jak to właśnie e, sprawa wygląda z brońmi. piętnaście tysięcy. Zwykły Falx tyle? Nie, no nie jest zwykły. Tier szósty. czterdzieści tysięcy. Dobra, to może o to chodzi właśnie, że bronie są droższe i dlatego też trzeba było... Takie, raczej crafting jest drogi, dlatego trzeba było mm, zmienić cenę broni. No to w sumie teraz bardziej się opłaca polować na bandytów, na jakieś e, kryjówki bandytów. Dobra. Ogólnie to spoko, jak na ten moment, podoba mi się. I w sumie mamy dwadzieścia pięć minut, ja bym sobie to zakończył już i czekam na waszą opinię. Czy nagrywamy dalej? Czy chcielibyście oglądać dalej tą serię? Te zmiany wszystkie, żebyśmy wprowadzali w życie, patrzyli, jak to wygląda. Eee, więc tak, zostawcie łapeczkę w górę, komentarz, czy wam się podoba, czy wam się nie podoba i subskrypcję. Dzisiaj się będę z wami żegnał. Widzimy się w środę prawdopodobnie. Siemanko.